Dzień dobry kochani, to ja, wasza Aurorka. Opowiem Wam o pogodzie wtorkowej, czyli na jedenastego grudnia. W nocy na zachodzie i w centrum pochmurno z opadami śniegu, na wschodzie przejaśnienia. Noc zimna z temperaturą od minus sześć do minus dziewięć, lokalnie do minus jedenastu, w górach do minus dwanaście, minus czternaście stopni, cieplej tylko na wybrzeżu minus dwa stopnie. Teraz opowiem Wam o pewnej ciekawostce, której, o której dowiedziałam się od naszego eksperta pogodowego. Ale nie chciałabym, żebyście ją brali sobie do serca, więc proszę o skupienie. Przy temperaturze minus osiem stopni następnego dnia możecie wejść na lód. Ale to, że Wam mówię, że możecie, to nie znaczy, że Was zachęcam do tego. Ale tylko tego dnia. Następnego możecie wejść dopiero wtedy, gdy temperatura będzie minus piętnaście stopni. Wracamy z powrotem do pogody. Przed południem, tak jak w nocy, na zachodzie i w centrum pochmurno z opadami śniegu, na wschodzie przejaśnienia i lokalne rozpogodzenia. Po południu przejaśnienia również w centrum. W ciągu dnia temperatura maksymalnie od minus czterech na wschodzie do zero, minus jeden na zachodzie. Wiatr słaby umiarkowany będzie wiał z zachodu. Drodzy kierowcy, proszę o skupienie, ponieważ będą bardzo kiepskie warunki drogowe. Dziękuję i zapraszam ponownie. Aurorka.